Budżet Obywatelski Mazowsza to wspaniała propozycja dla mieszkańców Mazowsza związana z instytucjami, których organizatorem jest samorząd województwa mazowieckiego. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku podjęłam decyzję, żebyśmy włączyli się w ten projekt. Dzięki zaangażowaniu pracowników zamku udało nam się zrealizować projekt pod tytułem Rozbudowa Parku Historyczno-Kulturowego. Dzięki temu, że Państwo głosowali na nasz projekt, wita Państwa Janusz Pierwszy Starszy, założyciel zamku w Liwie, wielki władca Mazowsza. Czeka na Państwa historyczna makieta Mazowsza, na której mogą Państwo zobaczyć, jak wyglądało Mazowsze w średniowieczu, poznać wszystkie zamki. Przywitają Państwa Anna Mazowiecka z Radziwiłłów, władczyni, która zmarła na zamku w Liwie ponad pięćset lat temu, Królowa Bona oraz Rusałka, bo pamiętamy też o dziedzictwie natury, które jest nieodłączną częścią zamku w Liwie.